Witajcie. Dzisiaj film o panu Edwardzie Wełpie. Pana Edwarda możecie również kojarzyć z wakacji w Boćkowie, który, no tak jak w sumie sami możecie się domyślać, jest na kanale bociekls. On jest bohaterem właśnie, można to tak powiedzieć, serialu takiego farmingowego stworzonego właśnie przez Boćka. Tam występuje na różnych filmach, różne sytuacje, różne wątki, także też jest właśnie, występuje w wakacjach w Boćkowie. To jest takie na, właśnie nawiązanie do Edwarda Wełpy. Edward Wełpa, kim on tak naprawdę jest? Oczywiście ci, co nie wiedzą, no to Edward Wełpa, jak i tutaj wakacje w Boćkowie, to jest no, bohater, który ma gospodarstwo, no i tam różne losy, dzieje są no w tym, tak można to powiedzieć, serialu farmingowym. No ale dzisiaj głównie się skupimy, kim jest Edward Wełpa właśnie ze Złotych Łanów. Edward Wełpa był bohaterem serialu dokumentalnym Złote Łany, produkowanym przez T V P. Serial Złote Łany ukazuje życie współczesnej wsi z problemami, codziennością rolniczą, aspiracjami mieszkańców i wyzwaniami ekonomicznymi. Ogólnie tutaj tak w skrócie, na czym polegał ten serial Złote Łany. W Złotych Łanach Edward Wełpa pojawia się jako jeden z gospodarzy, często w kontekście kontrastów z innymi rodzinami rolniczymi, na przykład Gralami i ich rywalizacji. No tutaj dzisiaj nie będziemy się o wszystkich y, bohaterach wy jakby rozszerzać, tylko y, po prostu o Edwardzie Wełpie. Y, w opisie serialu pojawia się scena, w której Edward Wełpa wpada we wściekłość, gdy doświadczane są liczne awarie w jego gospodarstwie. To typowy element dramatyzacji w serialu. Także tutaj tak pokrótce, co jest i na czym to polega i kim jest Edward Wełpa. Także Edward Wełpa miał posiadać około stu dwudziestu hektarów ziemi, co dwadzieścia lat temu było znaczną powierzchnią. No bo wiadomo, w dzisiejszych czasach sto dwadzieścia hektarów nie jest to mało, bo nie można powiedzieć, że to jest małe gospodarstwo, jeżeli ma sto dwadzieścia hektarów ziemi, ale też już nie jest to takie ogromne, no bo na te dzisiejsze realia, no jednak gospodarstwa są duże niektóre. Ale na gospodarstwa dwadzieścia lat temu to było znacz-, to była znaczna powierzchnia, co wzbudzało podziw, ale też mogło generować duże obciążenia, kredyty, koszty utrzymania maszyn. Pojawia się wzmianka na forum, że Wełpa zginął w wypadku. Miał spaść traktorem ze skarpy, który go przygniótł. No i tutaj właśnie, tak jak wam powiedziałem, że Wełpa miał zginąć właśnie w wypadku. Miał spaść traktorem ze skarpy. Tutaj nie mam tego w stu procentach potwierdzonego. Już wam od razu mówię. Jeżeli jest tu ktoś, kto oglądał Złote Łany, to możecie napisać w komentarzu i mnie tutaj sprostować, bo naprawdę ja nie wiem, czy to jest w stu procentach prawda. E, Wiem, że są takie właśnie tutaj pogłoski i tak dalej, takie wzmianki, ale no wiadomo, że tutaj e, nie jestem w stu procentach pewny. No ale dobra, przejdźmy teraz do gospodarstwa Edwarda Wełpy. E, rozmiar i kondycja. E, tutaj Wełpa, tak jak wspomniałem, miał około stu dwudziestu hektarów, co dla gospodarstwa rodzinnego w tamtych warunkach było sporym areałem. Maszyny w gospodarstwie musiały być utrzymywane w stanie dobrej kondycji. E, no i tutaj, że było podobno, że utrzymanie maszyn w idealnym stanie było trudne w tamtych czasach, e, więc to, że je miał, świadczyło o dużym zaangażowaniu i inwestycji. Tutaj rolnictwo, teraz wspomnę o rolnictwie i zwierzętach. <clears throat> W serialu Edward Wełpa podejmuje hodowlę lub kontakty z hodowcami dzików, między innymi dzik o imieniu Kaśka. To element fabularny, który ma pokazać różnicę między gospodarstwami. W odcinkach pojawia się motyw wyboru upraw, sprzedaży zboża, negocjacji z punktami skupu, co pokazuje realia gospodarstwa, gospodarowania rolniczego, koszty, ryzyka, awarie. No i tutaj również można powiedzieć, że trochę jest wątek do wakacji w Boćkowie. Jak w tamtym roku pamiętam również na skupie byli. Nie wiem, czy to jakby to miało być porównanie, ale też takie się pojawiły negocjacje właśnie co do cen i znaczy nie negocjacji, ale takie tutaj rozmowa wynikła przy punkcie skupu w tamtym sezonie wakacji w Boćkowie. Nie wiem, czy to jakby było też tutaj tym nakierowane, czy to po prostu tak było, także nie, nie wiem, nie mówię, że było tak albo było tak, ale tutaj tak mi się akurat <laughs> to skojarzyło, jak szukałem tutaj informacji. No ale to wiadomo, to po prostu może być tylko moje zdanie. W jednym z odcinków jest opis sytuacji, że w kombajnie Wełpów psuje się łożysko i nocą nadrabiają stracony czas pracy. No to można powiedzieć, że tutaj jest takie, jest taki realia, takie realne wydarzenia, co się mogło, jakby co się wydarzyło tak naprawdę w tych tutaj gospodarstwach, no bo wiadomo, kto jest na gospodarstwie, ten wie, no co się tak naprawdę tutaj może wydarzyć. <clears throat> Często wątek serialu pokazuje awarie, kłopoty finansowe, konieczność starania się o lepsze ceny, rywalizację z sąsiadami, na przykład tutaj wcześniej wspomnianymi gralami, oraz trudności w prowadzeniu gospodarstwa przy zmieniających się warunkach ekonomicznych. Z relacji forowych tutaj, co em, trochę poszukałem, właśnie Jakby co udało mi się poszukać w internecie, to po problemach na przykład właśnie tej ewentualnej śmierci Edwarda gospodarstwo zostało rozbite, ziemię oraz maszyny stopniowo sprzedawano lub oddawano, co doprowadziły do utraty pierwotnej wielkości. No i tutaj wystąpienia w serialu Złote Łany i znaczenie postaci trochę sobie wspomnimy. Tak, mam nadzieję, że to w miarę skrótowo, ale fajnie opisałem poprzednio i teraz tutaj również spróbuję jakoś opisać dla was, żeby to nie było jakoś długi odcinek, ale też żeby nie był jakiś krótki, żeby każdy był zadowolony. Nie za długi, nie za krótki, taki można powiedzieć, że w sam raz. Wystąpienie w serialu Złote Łany i znaczenie postaci. Edward Wełpa pojawia się jako jedna z kluczowych postaci w serialu. Nie jako fikcyjna postać literacka, jak niektóre wątki czasem są interpretowane na forach, których właśnie mm, tam, no, z których jakby przygotowałem tutaj tą treść, ale jako ktoś, kto w rzeczywistych odcinkach dokumentalnych reprezentuje życie gospodarza w polskiej wsi. W odcinku dziewiątym Złote Łany Edward Wełpa wpada we wściekłość. To scena, która podkreśla emocjonalny ciężar prowadzenia gospodarstwa i frustracje wynikające z awarii. No czyli tutaj ogólnie teraz powiem, nie tylko, nie, nie skupię się tylko na tym odcinku, ale ogólnie no to jakby to pokazuje, no wiadomo, jak człowiek reaguje tak normalnie, bo to normalna reakcja, jeżeli ma jakieś awarie. W opisie odcinka trzeciego Edward jedzie do punktu skupu, licząc, że uzyska lepszą cenę, podczas gdy konkurencja, rodzina Gralów, sprzedaje wcześniej byczka. W wielu odcinkach serial pokazuje, że Edward i jego synowie starają się pogodzić tradycyjne wartości z nowymi realiami, na przykład rozmowy o Polsce w Unii Europejskiej, ryzykach dla małych gospodarstw, kontrastach między rodzinami rolniczymi. Postać Edwarda służy także jako punkt odniesienia w relacjach międzysąsiedzkich i rywalizacji. W serialu pojawia się wątek długotrwającego konfliktu między rodami Wełpów i Gralów, czyli właśnie rodziny pana Edwarda i rodziny Gralów, i próby pogodzenia ich stosunku przy, przez twórców serialu. No i tutaj można powiedzieć, że mm, jeszcze takie, jakby to, jakby to można powiedzieć, że trochę tutaj e, to dokończę taką końcówkę z moim, e, moje skromne zdanie, można powiedzieć, jeżeli <laughs> mogę tak to ująć. E, tutaj w skrócie jakby pokazałem, co i jak e, może być właśnie, jak, jakoś tak w skrócie opisałem mm, o panu Edwardzie. E, powiem tak, no jeżeli chodzi o serial Złote Łany, ja nie oglądałem tego serialu, także przyznaję się, jeżeli ktoś oglądał i Jakieś tutaj może mm, wątki takie nie dopowiedziałem, jeżeli coś może, nie wiem, przekręciłem czy coś. Także dajcie znać, yy, najwyżej, nie wiem, powiedzmy albo drugą część, albo po prostu jakoś tak yy, tutaj, yy, nie wiem, dopowiem. Yy, także dajcie znać, czy będziecie takie coś chcieli, jeżeli tutaj coś nie dopowiedziałem, bo wiadomo, że mm, może to tak być, że nie wszystko dopowiedziałem, jeszcze tutaj zaraz na koniec coś dodam. Yy, także co? Jeszcze tutaj mam takie jedno dla was mm, zdanie. Takie, można powiedzieć, że podsumowujące, e, takie mm, pogawęd, żeby pogawędzić sobie trochę na temat właśnie Edwarda Wełpy. E, na polskiej wsi byli ludzie, których nie trzeba było przedstawiać. Wystarczyło powiedzieć Wełpa i każdy wiedział, o kim mowa. Edward Wełpa, człowiek z krwi i kości, gospodarz z sercem do ziemi i charakterem twardym jak stal. W serialu Złote Łany pokazał Polakom, czym naprawdę jest życie rolnika. Stawia stawanie przed świtem, walka o awary, z awariami, ciągła rywalizacja o lepszą cenę zboża i wieczna niepewność, co przyniesie jutro. Na swoim gospodarstwie miał ponad sto hektarów ziemi, czyli tak jak prędzej wspomniałem, a to w tamtych latach była potęga. Kombajn, ciągniki, zwierzęta. Wszystko musiało godzi, chodzić jak w zegarku, a gdy coś się zepsuło, zepsu, a gdy coś się psuło, Edward nie szukał wymówek, tylko zakasywał rękawy. Był uparty, wybuchowy, ale prawdziwy, nie udawał. Żył tak jak wielu polskich rolników. Po jego śmierci gospodarstwo przestało istnieć w tej formie, ale pamięć o nim nie znikła. Dla wielu ludzi został symbolem polskiego gospodarza, silnego, pracowitego, nieidealnego, ale prawdziwego. No i tutaj z takimi słowami kończącymi e, można powiedzieć, że ten odcinek wam dziękuję za obejrzenie. Trochę opowiedziałem o gospodarstwie, bardziej się właśnie na tych gospodarstwie, na wątkach trochę również z filmu, trochę pokazałem właśnie, co w danych odcinkach tutaj się mogło wydarzyć. Jeżeli jesteście jeszcze nieusatysfakcjonowani, to także mówię, dajcie znać, które tematy może przegapiłem, może ominąłem i postaram się tutaj mm, poprawić. Także co ja mogę więcej, więcej powiedzieć niż podziękować Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. I tak jak jeszcze tylko tak na małym, małym końcówce tego filmu powiem Wam, tak jak, także, tak jak mówię, jeżeli coś nie dopowiedziałem, także dajcie znać i postaram się to poprawić. Także trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć.